Słuchajcie, leśne dziki. Magni jest najdzielniejszym jubilatem, jakiego znam. Właśnie się wspiął na tysiąc dwieście pięćdziesiąt trzy metry. Na najwyższy legalny punkt, na który możecie się wspiąć na, na Połoninie Wetlińskiej. A to jest nasz bohater. Czarny szlak to jest szlak, który was poprowadzi przez fajną rzeczkę, strumyczek. Dla odważnych można napić się wody ze strumyczka.
Jaka to się spierdoli.
No nie pachnie za bardzo. Cześć leśne dziki. Dzisiaj jest dla nas trzeci dzień pobytu w Bieszczadach, a dla was pewnie trzeci albo czwarty odcinek. Wczoraj byliśmy tam, na Smereku, a dzisiaj wędrujemy na Jawornik, czyli na górę, którą widać od nas z domku, która jest tam. Zapraszamy na kolejny odcinek Get Yourself to Bieszczady, czyli weź się w Bieszczady. Wczoraj przeszliśmy całą Połoninę Wetlińską. Magni był bardzo dzielny, ekstra dał radę. Dzisiaj w sumie czujemy nogi. Wczoraj spędziliśmy łącznie prawie dziesięć godzin w terenie, w, na Połoninie, z przerwami oczywiście. Samego marszu było około siedmiu godzin, także naprawdę zacnie. Dzisiaj, ponieważ jest to nasz w sumie ostatni dzień wędrówkowy w Bieszczadach, wybraliśmy się na Jawornik. Raczej takie tempo spacerowe, około trzech godzin trasy. Według przewodnika nam pewnie zejdzie troszeczkę dłużej. Jawornik ma tysiąc dwadzieścia jeden metrów na szczyt. To jest taka lekka trasa wiodąca w sumie od Wetliny do Wetliny. Wokoło zaliczamy Jawornik. Dzisiaj jest taki dzień relaksu i chillu. Chill and play. Archie, pozdrawiam.
Nastąpiła zmiana outfitu. <laughs> Trzeba było zdjąć koszulę grubą, ponieważ jest szesnaście stopni, a to jednak pod górkę. Wczoraj wyruszaliśmy po piątej. Nad ranem mieliśmy cztery stopnie Celsjusza, potem sześć, potem było dwadzieścia sześć. E, dzisiaj jest szesnaście stopni, odczuwalna ponad dwadzieścia. Jest taki chłodny wiaterek, przyjemny. A ponieważ obładowałem się jak wół, jak muł, żeby jednak się dobić trochę, to, to się idzie zmęczyć. I o to chodzi. Idziemy dalej. Pierwsza przeszkoda. <laughs> Miało być spacerowo. Duże kroki, Magni, po tej kłodzie tam. I w błoto normalnie, duży krok. O, git. Miało być spacerowo, jest błotniście. Tak prowadzi żółty szlak. To jest dobry szlak. Jak jest błoto i korzenie. Skały i korzenie. Uff, to było dość strome podejście. Nie mogę powiedzieć. Magniś, chyba cię okłamałem rano.
No, to błoto chyba ze sto milionów kilometrów w górę.
Opowiedziałem ci, że to będzie spacerek, co? A to jest tysiąc dwadzieścia metrów ponad pionowo. No sorry. Myślałem, że jest to szlak taki bardziej spacerowy, a to jest po prostu tysiąc metrów pod górę. <laughs> Bardzo stromo. Ale wejdziemy. Słuchajcie, mimo że szlak jest dosyć stromy, coś mi tak nie dało spokoju, że tysiąc metrów ponad w dwie godziny szlak. Hmm. Natomiast szlak jest przepiękny, krajobrazowo. E, ten żółty szlak tutaj, bo my wchodzimy szlakiem żółtym, a będziemy schodzić z drugiej strony Wetliny szlakiem zielonym, z tego co pamiętam. I jest to przepiękny szlak. Natomiast ten żółtym, jak będziecie wchodzić, to się nie zgubcie, patrzcie na znaki na drzewach, bo jest dużo takich dróg technicznych, leśnych, e, albo wydrążonych e, koryt strumyków, więc wygląda to jak droga, jak szlak, a nie jest szlakiem. Więc patrzcie na znaki. Piękne bieszczadzkie buki. Piękne drzewostany. Naprawdę bardzo krajobrazowy, bardzo przyrodniczo atrakcyjny szlak na Jawornik. Ten szlak żółty z Wetliny w tą stronę na Jawornik to jest część też szlaku na e, Rabią bądź Riabią skałę. Riaba skała. E, pod samą granicą tak naprawdę słowacką. I takie konkretne dziesięciogodzinne szlaki wzdłuż granicy już e, tak dla weteranów, <laughs> dla prawdziwych mężczyzn zostawię na może inny raz. <laughs> Jak zostanę mężczyzną prawdziwym. <laughs> No, także bardzo, bardzo atrakcyjne te szlaki wokoło Wetliny. Dlatego też Wetlina jest tak popularna. Dlatego tyle turystów wbija tutaj co roku, gdyż jest to świetna baza wypadowa na wszelkie okoliczne szlaki. Właśnie Cisna, Wetlina, Kalnica. Następnym razem zaliczymy szczyt Smereka z Kalnicy, bo tamtędy jeszcze nie szedłem, a jest to trudniejszy szlak i mało uczęszczany, bo jest po prostu trudny. Bądź trudniejszy, o tak. No, idziemy dalej. Jesteśmy gdzieś w połowie drogi na Jawornik, a ja zgubiłem moje dziki. Hop, hop! Dziki!
Idą dziki? Idą dziki. Ścieżka jak do Rivendell. Wygląda jak szlak? Wygląda jak szlak. To nie szlak? Szlak. To szlak. O tu. Znaczek. Idziemy tędy. W sumie szlak nam zajął e, półtorej godziny, dziewięćdziesiąt minut. Jesteśmy na szczycie Jawornik, e, tysiąc dwadzieścia jeden metrów nad poziomem morza. Przez cały praktycznie żółty szlak e, było bardzo krajobrazowo, ale raczej leśnie. E, Nie było tutaj żadnych otwartych przestrzeni, pomijając kilka takich jeżynowisk albo jedną polanę zaraz przed szczytem. E, Postaramy się znaleźć jakąś otwartą przestrzeń teraz na drodze powrotnej zielonym szlakiem i może zobaczymy Wetlinę chociaż z góry. Natomiast to jest ten punkt. W tamtą stronę macie Rabią Skałę, szlak na Rabią Skałę. W jednym i w drugim kierunku, z którego przyszliśmy, jest trasa na Wetlinę. To wszystko. A jeszcze dzisiaj przed nami wizyta w bazie ludzi z mgły. Idziemy zobaczyć widoczek. Jeden widoczek. O tak, o taki widoczek. Z samego szczytu Jawornika to jest jeden z widoczków. Wszędzie jest piękny, przepiękny las bukowo-jodłowy. E, natomiast cóż, to jest dla tych, co lubią las. Czyli jak chcecie się wziąć w Bieszczady i do lasu, to akurat taka krótka trasa na Jawornik z Wetliny jak najbardziej wskazana.
Tędy.
Teraz sobie idziemy tędy zielonym szlakiem. Zrobimy sobie krótką przerwę jeszcze i potem na samym dole już wizyta w bazie ludzi z mgły na piwko i lody. A jak? A wieczorem pewnie zrobimy ognicho i kiełbaski na pożegnanie Bieszczad, na nasz ostatni wieczór w Bieszczadach. Także zostańcie z nami do końca odcinka.
No, zejście poszło bezboleśnie. E, dosyć stromo, nie mogę powiedzieć. Ten zielony szlak okazał się dosyć stromy. E, no, co jak co, ale zeszliśmy z Jawornika na dół. Przepiękne te lasy. E, widoków na góry było mało, natomiast las był piękny. Teraz idziemy, kierujemy się na Wetlinę e, z powrotem i po drodze zaliczymy bazę ludzi z mgły. Także zapraszamy do bazy ludzi z mgły. Baza ludzi z mgły to podobnie jak Siekierezada, miejsce legendarne w Bieszczadach e, i wymagające zdecydowanie odwiedzin. E, Jest to miejsce, które niejednemu bieszczadnikowi czy turyście uratowało e, życie przed śmiercią z wyschnięcia, <laughs> przed śmiercią serwując zimne piwo. Ale jest to podobnie jak w Siekierezadzie miejsce spotkań również lokalnej bohemy literackiej, artystów, jak i awanturników czy traperów. Natomiast nie tylko możecie tutaj się napić piwa, ale przede wszystkim dobrze zjeść i posłuchać genialnej muzyki i świetnych opowieści lokalnych ludzi. Mam nadzieję, że coś takiego dzisiaj nam się przydarzy, a jeżeli nie, to pokażemy Wam wnętrze. Ten niepozorny budynek kryje w sobie mnóstwo historii, mnóstwo opowieści, mnóstwo legend, tych starych i tych współczesnych, ale zresztą zobaczcie sami. Chodźcie do środka.
She was a modern day gypsy when she stumbled into town. She had some tricks up her sleeve, and she took my heart and disappeared. She went up that mountain just like I feared. Come on down from Shanker Mountain, shake for me one more time. Won't you come on down from Shake?
Dowiedzieliśmy się też, słuchajcie, że baza ludzi z mgły pojawia się w jakiejś ostatniej powieści Remigiusza Mroza jako miejsce kultowe, legendarne miejsce przemytu i dealerki. No i Danka z baru jest bohaterką tej krótkiej wzmianki. <laughs> Także Danka, tak, książka Berdo.
Książka Berdo.
Także Danka ma swoje pięć minut, Danka barmanka, Danka za barem. <laughs> Ale pan Remigiusz chyba trochę popłynął z opowieścią.
Mm.
Natomiast e, chyba sami też e, się zainteresujemy tą opowieścią, zweryfikujemy, czy to prawda, bo pani Danka tutaj naprawdę bardzo sympatyczna osoba. E, pozdrawiamy pani Danko.
Won't you come on down from Shanker Mountain, shake right by my side, all right, all right.
E, wróciliśmy z Jawornika. Byliśmy odwiedzić bazę ludzi z mgły. Troszeczkę jestem rozczarowany, może nie, ale troszeczkę jestem taki smutny, że takie miejsca idą trochę z duchem czasu i taka baza ludzi z mgły również się adaptuje pod nowe trendy. Jest tam zdecydowanie bardziej czysto, okej, to na plus, ale jest też tak bardziej sterylnie i bardziej turystycznie niż kiedyś. Zniknęły z nadbaru wszelkie pamiątki różnych turystów, różnych ludzi, którzy tutaj Bieszczady odwiedzali. Zniknęły liczne dowody osobiste, legitymacje szkolne, mandaty przybite nad barem. To akurat no, ma swoje plusy i minusy. Na pewno jest czyściej, na pewno jest bardziej sterylnie, ale też jest troszeczkę mniej klimatycznie. Natomiast piwo dalej jest tak samo dobre, zimne, więc wciąż warto odwiedzić to miejsce. Wciąż odbywają się tam też koncerty na żywo, głównie muzyka rockowa, metalowa. Na pewno nie pożałujecie, jeżeli odwiedzicie to miejsce. My jesteśmy po obiedzie w domku w Wetlinie.
Moja żona przygotowała dzisiaj gulasz z Niemca, czyli z niemieckiej racji żywnościowej. Do tego były ziemniaki pire z proszku. To jest taki nasz turystyczny e, wariant obiadowy. Bardzo to było smaczne. W rękach mojej żony ta potrawa nabrała sensu. Zjedliśmy. E, teraz będziemy się relaksować do wieczora. Wieczorem jeszcze zrobimy sobie symboliczne ognisko. No i cóż, ja zagłębiam się w lekturze opowieści z Siekierezady. Piwo bieszczadowe, jasne. Wasze zdrowie. I będziemy kończyć naszą przygodę w Bieszczadach. Przed nami ostatni wieczór. Tak jak wspomniałem, zrobimy sobie symboliczne ognisko. I co? Jutro wracamy do domu, wracamy do rzeczywistości, ale tylko na trochę, bo za niedługo kolejne przygody. Dlatego żegnam się z Wami, żegnamy się wszyscy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i trzymajcie się, cześć! Było mało bushcraftu w tych odcinkach, to Wam odpalę ognisko od krzesiwa. O, i będzie szał.
Proszę.
Jak, Magniś, twój wypad urodzinowy udał się? Ale ogólnie tak pytam.
No tak, dobrze.
Jak nogi twoje bolą?
Bolą, ale to wczoraj bolały, teraz nie.
Teraz już nie bolą.
Bo dzisiaj to był łatwy zielony szlak.
Dzisiaj zielony łatwy szlak?
Nie chwalę się, ale wyprzedziłem rodziców chyba o sto metrów.
<laughs> No, wyprzedziłeś nas dzisiaj na szlaku, to prawda. No. My jeszcze pieczemy kiełbaski e, i będziemy kończyć naszą przygodę w Bieszczadach. Do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.
Everyone's running like they stole a dream. Images of magazines. Take your chance while you're still young. Glory flickers like a candle in the desert sun.